Które właśnie w ten sposób wiedzę przedstawiają. Jednak nauka trochę poszła do przodu i dzisiaj raczej tę dominującą koncepcją edukacji jest kognitywizm, który zakłada, że ludzie, żeby posiąść wiedzę, muszą sami być aktywni, sami coś od siebie wykazać. Oni muszą swój umysł nastawić na taki proces aktywności. I to się robi różnie. Nauczyciele to też wiedzą generalnie. Przekazują studentom, przekazują uczniom różne zadania do wykonania, ćwiczenia, łamigłówki, rebusy i tak dalej, żeby uruchomić proces aktywności mózgu. Tak samo z komputera można rozwiązywać różne rzeczy przez komputer, prawda? Grać w gry komputerowe to jest źródło wiedzy, prawda? Z otoczenia, jeżeli człowiek w tym otoczeniu coś robi, to szybciej osiągnie tę wiedzę, ten określony poziom wiedzy. Ale najnowsza koncepcja konstruktywizmu mówi, że no niestety nie ma jednej wiedzy obiektywnej, którą tylko w ten sposób jakiś jeden określony możemy znaleźć i poznać, tylko jest wiedza subiektywna. Każdy człowiek inaczej poznaje, inne podejście ma do nauki, inne podejście do otaczającej rzeczywistości i widzi tę rzeczywistość zupełnie inaczej. Wobec tego do każdego człowieka trzeba by też inaczej podejść, inaczej mu tę wiedzę przedstawić, czy inne mechanizmy uruchomić u tego człowieka, żeby on tę wiedzę posiadł. No i w tym przypadku możemy mówić, że takie ujęcie konstruktywistyczne jest dzisiaj takim dominującym osiągnięciem, które w nauce jest reprezentowane i ono zakłada, że uczeń samodzielnie konstruuje wiedzę. On nie jest tak, że nauczyciel mu przekazuje. Nauczyciel go tylko nakierowuje, a uczeń czy student sam do tej wiedzy dochodzi. I dzisiaj raczej z tym nie ma problemu, ponieważ ta wiedza jest ogólnie dostępna, ją można znaleźć w internecie. Są różne źródła wiedzy. Tylko jest kwestia, jak to zrobimy, żeby rzeczywiście ta wiedza była osiągalna przez człowieka. Można powiedzieć nawet dalej, że ten obraz wiedzy, który jest reprezentowany u człowieka, on się zmienia. Ale zmienia się również wiedza, która jest poza człowiekiem. Ta wiedza jest również konstruowana przez świat zewnętrzny. Przez ten właśnie tutaj, tą zewnętrzną otoczkę, którą tutaj widzimy, też tam w tym obszarze też się coś zmienia. Stąd też No, należy tutaj te procesy konstruktywistyczne rozszerzyć nie tylko na samego człowieka, ale również na całe otoczenie. Jeżeli pójdziemy dalej, zauważymy, że wiedza zmienia się, że człowiek posiada wiedzę nie tylko z tych trzech źródeł, które dotychczas wymieniałem, ale również od innych osób, które być może razem się uczą. Wiedza też może pochodzić z innych komputerów, z sieci komputerowych. A trzeba powiedzieć, że te komponenty wiedzy również się zmieniają. Czyli po prostu to wszystko się konstruuje. Tutaj cały czas coś powstaje, coś się zmienia. To oczywiście można rozszerzyć na kolejne komputery, kolejne sieci komputerowe. No i pojawia się już tutaj taki obszar, w którym ten konstruktywizm nie do końca się zgadza. Nie do końca pasuje nam, ponieważ konstruktywizm odnosi się do wiedzy jednostki, osoby tylko jednej. Tam się to ma konstruować, ale jeżeli cały świat się konstruuje, cały czas się zmienia, cóż wobec tego dzieje się w naszych umysłach, naszych pojedynczych umysłach? Możemy pójść jeszcze dalej. Jeżeli ten obraz zamienimy schematycznie, na schematy, prawda, komputerów, które są ze sobą połączone dzisiaj w sieci. Te komputery można połączyć z kolejnymi komputerami, w których młodzi ludzie, nie tylko młodzi, pozyskują wiedzę, w których znajdują swoje zainteresowania, realizują swoje zainteresowania, różne zainteresowania, czasami dobre, pozytywne, te, które byśmy wspierali, ale czasami również te negatywne. Niestety wiemy, ile wiedzy jest nie tej, którą byśmy chcieli, aby była przekazywana ludziom. Jednak tak czy inaczej, sieć się rozbudowuje. Powstają nowe połączenia, connection. Mówimy o konektywizmie sieci, o połączeniach. Te połączenia są cały czas rozbudowywane. Powstają pewne węzły w tych połączeniach, dosyć istotne węzły, na które powinniśmy zwrócić uwagę, które tworzą pewne takie domeny, internetowe domeny, w których są pewne wartości, albo pozytywne, albo negatywne. Te domeny możemy teraz dalej rozszerzać. Właściwie dzisiaj człowiek może dojść do dowolnej domeny z dowolnego miejsca na świecie. I ta wiedza jest ulokowana w tych domenach. Skoro ta wiedza jest dostępna, czy jest wobec tego sens, żeby nauczać o wszystkim, co jest dostępne w sieci? Skoro człowiek i tak ma szybko dostęp do tych elementów sieci?
Właśnie należy się zastanowić, czy tutaj nie podejść do procesów edukacyjnych zupełnie inaczej. I tak wiemy, że studenci posiądą tę wiedzę, bo oni mają tę wiedzę dostępną. Nie ma problemu, przyniosą na następny dzień referat, który jest zgodny z naszymi założeniami nauczycieli i będzie spełniał pewne standardy. Oczywiście może to być plagiat, prawda? Nauczyciele wiedzą, że trzeba to pilnować, wiedzą, jak to sprawdzać, oczywiście. Ale czy tędy jest droga? Czy nauczyciele muszą być tymi cenzorami, tymi policjantami, którzy sprawdzają, czy raczej powinni tutaj zmienić swoją rolę? Należy raczej nie nauczać o faktach, należy nauczać bardziej o tym, jak jest sieć zbudowana i gdzie są dobre połączenia sieci. Nie pokazywać tych złych, ponieważ tej złej wiedzy, nieuporządkowanej, chaotycznej wiedzy, ale też wiedzy demoralizującej jest w sieci bardzo dużo. Z tym akurat tego nie muszę wyjaśnić, myślę, że wszyscy na sali o tym bardzo dobrze wiedzą. Wobec tego rolą nauczyciela, rolą uczelni jest porządkowanie tej wiedzy. W taki sposób porządkowanie, żeby wskazywać dobre źródła wiedzy i dobre połączenia. I można by tutaj wskazać na kilka takich połączeń, które mogą akurat być ciekawe. Na przykład połączenia do jednej domeny osób, które z tej domeny korzystają. No tutaj mamy takie połączenia do wiki, do domeny wiki i w ramach tej domeny wiki mogą studenci budować stronę internetową. Stronę na określony temat, którą zada na przykład nauczyciel akademicki. Inny przykład, na przykład mamy tutaj grupę studentów, którzy zajmują się blogiem. Tworzą w domenie blog, obojętnie jak ta domena się nazywa, tworzą blog edukacyjny. I taki blog będzie pewną konstrukcją tych ludzi. I tu się wyraża ta tendencja konstruktywistyczna, żeby tworzyć coś nowego. Będzie konstrukcją tych ludzi, wobec tego oni naprawdę dużo się nauczą. Nie, że im będzie przekazana wiedza, oni to sami stworzą, wobec tego naprawdę będą ekspertami w tej dziedzinie. I właśnie tego typu podejście uczy wyciągnąć możemy z nowoczesnej dydaktyki. Jak wobec tego prowadzić proces dydaktyczny w takich warunkach? Proces taki składa się generalnie z czterech etapów, czterech faz, fazy przedoperacyjnej, fazy wprowadzającej, operacyjnej i pooperacyjnej. To już nie będą takie zupełnie normalne zajęcia ze studentami, czy zajęcia w szkole, tylko na początku będzie informacja o tym, że jest organizowany pewien kurs. W takiej fazie przedoperacyjnej informujemy studentów, że w ramach tego kursu, czy tego przedmiotu, czy tego zadania będą realizowane określone cele i zapoznamy z takimi zagadnieniami. W fazie wprowadzającej ustala się konkrety. Zapisało się parę osób, wobec tego przychodzą te osoby na te zajęcia, zapisują zadania konkretne, które trzeba wykonać, tworzą grupy i w tych grupach dzielą sobie zadania. Ty wykonasz to, ty tamto, prawda? Razem to złożymy, zrobimy stronę internetową wiki, czy zrobimy bloga edukacyjnego i będzie nowa rzecz, nowe wzbogacenie sieci komputerowej. Może to się przydać też innym ludziom. To też jest ważne, prawda? Że możemy tworzyć naszą rzeczywistość. W fazie operacyjnej te zadania rzeczywiście są realizowane. Budowany jest blog, budowana jest strona internetowa, tworzony jest forum dyskusyjny, w którym studenci wymieniają swoje poglądy, w którym budują coś nowego. No i wreszcie w fazie pooperacyjnej następuje takie ponowne spotkanie z nauczycielem, w którym studenci wymieniają poglądy, przedstawiają swoje osiągnięcie, swoją stronę internetową, na przykład wymieniają poglądy, informują o tym, jakie były problemy. Nauczyciel ocenia to zadanie. No i tutaj mogę powiedzieć, że takie zadania robiliśmy, wykonywałem takie zadania i w szkole średniej, w gimnazjum, także na studiach wyższych. Na przykład mierzyliśmy promień Ziemi. No na początku, jak to powiedziałem uczniom w liceum, to powiedzieli, no taka rzecz to jest niemożliwa. Potem zaczęli wymyślać. No przekopiemy Ziemię do środka, no ale nie wiadomo, czy trafimy do środka. To przekopiemy ją na drugą stronę, prawda, no i zobaczymy, czy będzie dobrze, prawda, czy we właściwym miejscu jeszcze wyjdziemy z tą łopatą naszą, no oczywiście to jest rzecz nie do zrobienia. Okazało się, że jest sposób na to, żeby promień Ziemi zmierzyć. Nie chcę dokładnie mówić teraz o metodzie, ale krótko powiem, że chodziło o to, że w dwóch miastach mierzyliśmy długość cienia. Na podstawie długości cienia zmierzyliśmy promień Ziemi. Na pewno w internecie znajdziecie, jak to się dokładnie robi. Znali to już starożytni Egipcjanie, my to wykorzystaliśmy w Polsce. W dwóch miastach, w Słupsku i w Człuchowie, mierzyliśmy o tej samej porze. To są akurat miasta, które leżą na tym samym południku, wobec tego można było to zastosować. Dokładnie o tej samej godzinie mierzyliśmy długość cienia pręta o wysokości, właściwie bok ściany o wysokości 3 metry. Był zaznaczony 3 metry i jaką długość cienia to dało. Jak dokładnie to wyglądało? W fazie operacyjnej na początku był przedstawiony projekt. Kto chciał, to się zapisał na ten projekt. W fazie wprowadzającej były ustalone grupy, kto co wykonuje, konkretne zadania. W fazie operacyjnej został ten cień, długość cienia zmierzone. Przedstawiono zadania, wyniki, opracowano te wyniki, no i wreszcie faza pooperacyjna, te wyniki zebrano, przedstawiono razem, obliczono promień Ziemi, okazało się, że wyszedł z dokładnością do 10%. No, dosyć duży błąd, prawda, ale to i tak jest bardzo dobrze, muszę Państwu powiedzieć. Ten eksperyment później powtórzyłem ze studentami, gdy pracowałem w Niemczech na Uniwersytecie Technicznym, ale zrobiłem ten eksperyment troszkę inaczej, prawda? Ponieważ studenci nie wierzyli, że z taką dokładnością można zmierzyć promień Ziemi. Bo oni wiedzieli, już studenci wiedzieli, jak zmierzyć promień Ziemi, ale nie wierzyli, że to się uda, prawda? I w dwóch miastach, w Berlinie i w Eberswalde, to znowu miasta położone na jednym południku, był mierzony cień i rzeczywiście wyszedł, no ustaliliśmy zasadę, żeby nikt nie oszukiwał i rzeczywiście wyszedł ten promień Ziemi prawie że dokładnie, to znaczy tam był błąd pomiaru na poziomie kilku procent. Także można zmierzyć promień Ziemi. Bardzo ciekawa rzecz, w której uczniowie, studenci się angażują. Oni chcą to robić, oni po prostu widzą sens takiego pomiaru. Jednocześnie wykonują dosyć złożone obliczenia. Oni to wszystko muszą pojąć, muszą zrozumieć, a więc uaktywniają się szare komórki. O to właśnie chodzi w dzisiejszej edukacji. Takich projektów można pokazywać więcej. Innym takim projektem, no ja się lubię tym chwalić, to jest projekt wykonania prac dyplomowych. Zawsze jest tak, że ze studentami są problemy w końcowej fazie studiów. Nie wiem, skąd to się bierze. Jak już człowiek studiuje 3, 4, 5 lat i nie może się zmobilizować do tego, żeby napisać pracę dyplomową, to coś jest nie tak, prawda? Tutaj to trzeba poprawić. I dlatego postanowiłem zrobić rzecz metodą projektową, żeby nie było tak, że no, zapisuje się 20 osób na seminarium, a kończy 10, 12, 14. I w ciągu dwóch ostatnich lat robiłem troszkę to inaczej. Przede wszystkim rzecz była oparta o platformę zdalnej edukacji, gdzie studenci mogli przedkładać swoje prace, swoje fragmenty prac we właściwych terminach. I w ten sposób w fazie przedoperacyjnej były proponowane tematy prac magisterskich, prac dyplomowych, potem były wybierane tematy, w czasie fazy wprowadzającej były one omawiane i były wybierane dobre tematy, były przedstawiane też No to już w fazie operacyjnej były przedstawiane referaty studentów. Wszystko było dokładnie określone czasowo. Platforma edukacyjna pilnowała, czy czasowo wszystko jest realizowane. Od tego, czy było wszystko realizowane w czasie, były przyznawane punkty. Wobec tego studenci starali się, żeby rzeczywiście kolejne etapy pracy powstawały sukcesywnie we właściwym czasie. No i wynik był taki, że no na 16 studentów 15 się rozliczyło w ostatnim roku we właściwym czasie. W poprzednim roku było troszkę słabiej, no ale też bardzo dobrze właściwie. No, jedna osoba właściwie z tej całej grupy została, która się nie rozliczyła w czasie, ale myślę, że jeszcze ma szansę. Tak więc, proszę Państwa, są inne podejścia do edukacji. I teraz wracam do tego pytania początkowego. Gdzie ta biblioteka wobec tego, skoro no tak zaczęliśmy? Czy ona gdzieś tutaj w ogóle ma swoje miejsce w tym nowoczesnym podejściu do nauczania? Myślę, że tak. Tylko biblioteka będzie inna. Już nie ta tradycyjna książka, bo jeżeli ktoś ma książkę, to ktoś ma tablet, no to naprawdę może w tym tablecie zmieścić 1000 książek i więcej i może sobie takie książki kartkować. Ja też lubię kartkować zwykłe książki i trzymać to w ręku, a jednak tablet jest wygodniejszy. Prawda? I to pewnie się zmieni. A więc już nie ta biblioteka z książkami, tylko biblioteka ze zbiorami, która zawiera przede wszystkim strukturę platformy edukacyjnej, w której będą ulokowane odpowiednie zasoby do prowadzenia procesów edukacyjnych. Będą też konkretne moduły uczące, które będą zawierały treści edukacyjne, ewentualnie organizację procesów dydaktycznych. Będą materiały multimedialne, no to dzisiaj już biblioteki robią, bazy danych, tym również się dzisiaj biblioteki zajmują, a więc jest inna koncepcja biblioteki i w przyszłości student, no już dzisiaj też, ale może jeszcze w małym stopniu, ale w przyszłości na pewno student będzie przede wszystkim w bibliotece pracował właśnie w sposób online, w sposób zdalny. Ale będzie to biblioteka konkretnej jednostki i będzie dostosowana do procesów edukacyjnych, które w tej jednostce zachodzą. No, w ten sam sposób możemy postawić też inne pytania. Jeżeli nie wiemy, gdzie jest biblioteka, to też powinniśmy zapytać, gdzie jest nauczyciel wobec tego. No to jak wszystko będzie ustrukturyzowane, no to czy w ogóle nauczyciel będzie potrzebny? No tak by się mogło wydawać, że nie będzie potrzebny, a jednak chyba tak nie jest. Jednak nauczyciel będzie tutaj miał zupełnie inną rolę. Już nie będzie tą osobą, która stoi na wysokiej katedrze i dyryguje wszystkim i przekazuje wiedzę, tylko on będzie raczej osobą pomagającą studentom, będzie takim kompanem studentów, będzie pomocnikiem także uczniów, a studenci, uczniowie będą sami zdobywać wiedzę, sami. A więc nauczyciel musi tutaj ten sposób dochodzenia do wiedzy organizować, regulować. On będzie odpowiedzialny za to, że studenci będą chcieli rzeczywiście tę wiedzę posiąść. Czyli musi odpowiednio ich nakierować, powiedzieć, w jaki sposób wyznaczone cele osiągnąć. Wskazuje narzędzia, jakie studenci mogą tutaj zastosować, służy im pomocą. Podobnie możemy postawić, i ten nauczyciel też ma swoje miejsce w tej sieci, ale też może się komunikować ze studentami przez sieć komputerową. I to jest taki trend, który dzisiaj już jest widoczny, który się dzisiaj zaznacza. I w podobny sposób można postawić pytanie, gdzie jest wobec tego uczelnia. No może sama biblioteka i sam nauczyciel wystarczy. No właśnie, tutaj jest samo sedno tutaj naszego dzisiejszego wykładu. Uczelnia być może, że się przeniesie do sieci w całości nawet. No, myślę, że nie w całości, prawda, ale w przyszłości duża część procesów edukacyjnych może być prowadzona przez sieć przez sieć komputerową. Jednak uczelnia wyznacza pewne ramy, schematy poprawnego działania. Uczelnia wobec tego będzie zawierać się w takim trójkącie, można by powiedzieć, platformy edukacyjnej, która będzie organizować wszystkie kluczowe działania, która niejako będzie taką płaszczyzną, gdzie wszystkie przedmioty będą wymienione, gdzie student będzie miał informację, do jakich przedmiotów powinien się przygotować, jakie przedmioty zaliczyć i będzie miał informację, kiedy te przedmioty są, kiedy się zapisać, jak to zrealizować i rzeczywiście w tych przedmiotach uczestniczyć. Drugim takim filarem będzie wirtualny dziekanat, który będzie odpowiedzialny za to, że te przedmioty będą rzeczywiście realizowane. I trzecim obszarem to będzie, no ja to nazywam StudentNet, no, takie środowisko studentów, ponieważ studia nie polegają tylko na zdobywaniu wiedzy tej, powiedzmy, naukowej, ale studia to jest również wiedza, którą się zdobywa w kontaktach międzyludzkich. Studia to jest obszar, kiedy ludzie poznają wiele życiowych problemów i trzeba pomóc młodym ludziom właśnie w rozwiązywaniu tych problemów. To jest Okres, kiedy powstają pierwsze miłości, kiedy człowiek nie wie, jak akademik zdobyć, kiedy nie wie, jakim autobusem dojechać do celu, prawda? To są takie informacje, które mogą być właśnie w tym obszarze zawarte i które pomagają w różnych życiowych problemach młodemu człowiekowi. Tak więc te trzy filary niejako budują strukturę studiów, strukturę uczelni i oczywiście, żeby te filary poprawnie funkcjonowały, musi być odpowiedni personel, który tym wszystkim zarządza. A przy tym w tym trójkącie mieszczą się też nauczyciele. Jednak najważniejsza rzecz, która tutaj wydaje się pozostaje dla uczelni najważniejszym zadaniem, będzie zapewnienie poszanowania wartości moralnych. Jako że dzisiaj, jak powiedziałem, większość wiedzy pozyskujemy z internetu. Patrzymy w Wikipedii, coś od razu wiemy. Ale też patrzymy na różne inne strony internetowe i też wydaje nam się, że wiemy. Niestety nie, bo jeżeli będziemy znajdywać wiedzę, łatwą wiedzę, która nie jest zgodna z wartościami moralnymi, to ta wiedza nie będzie prawdziwa i będzie chaos w naszej wiedzy. I uczelnia ma za zadanie dbać o to, żeby w przekazywanej wiedzy był porządek i był właściwy ład moralny. Ponieważ cały świat w ogóle jest taki, że się spierają wartości dobra i zła. Tak jak dzisiaj było w czytaniu świętego Pawła o wspieraniu się dobra i zła. To do dzisiaj pozostaje aktualne. I jeżeli będą jednostki, tak jak na przykład Szkoła Wyższa imienia Bogdana Jańskiego, które dbają o to, że będą przekazywane poprawne wartości moralne, wtedy możemy być pewni, że nasza wiedza, którą posiądziemy z tej szkoły, z tej uczelni, będzie naprawdę wiedzą bardzo wartościową i bardzo dobrą. Proszę Państwa, już podsumowuję, żeby nie przedłużać, krótko przedstawię wnioski. Ta koncepcja, którą tutaj przedstawiłem, nosi nazwę konektywizmu. Jest zupełnie nowa w edukacji. Ona wychodzi, ona po prostu bierze pod uwagę to, jak dzisiaj funkcjonuje świat i stara się dostosować współczesne teorie edukacji, na przykład teorię konstruktywizmu, do warunków współczesnego świata, a przede wszystkim do warunków, w których przede wszystkim tę wiedzę zdobywamy właśnie przez sieć komputerową. Zajmuje ona dosyć coraz większą część analiz pedagogicznych.
I sądzę, że warto również tutaj o tym właśnie w czasie wykładu inauguracyjnego powiedzieć. Koncepcja ustala pewne trendy, punkty ciężkości, które będą obowiązywać w przyszłych procesach edukacyjnych. Rolą uczelni, tak jak powiedziałem, rolą uczelni oraz personelu nauczającego, personelu pracującego na uczelni będzie przede wszystkim organizowanie procesów edukacyjnych. Rolą uczącego się natomiast będzie aktywne przyswajanie wiedzy. Nauczyciele powinni w tym pomagać, żeby zaktywizować wszystkich uczących się do tego, żeby wyszukali właściwą wiedzę w dostępnych źródłach. Natomiast ważnym zadaniem uczelni jako takiej pozostaje, tak jak zawsze było i pozostanie bez wątpienia, kształtowanie właściwych postaw moralnych. No i oby to się jak najlepiej w czasie waszych studiów tutaj udało. Życzę tego serdecznie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Serdecznie dziękujemy za wykład inauguracyjny. Wszystkim Państwu jeszcze raz życzę wszystkiego dobrego w nowym roku akademickim. Szczególnie dziękuję ojcu założycielowi, księdzu rektorowi.